Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Micha Biegacza. Ja nazywam się Marcelina Paszkowska, z zawodu jestem dietetykiem klinicznym i sportowym, z pasji zaś zawodnikiem wytrzymałościowym, a mianowicie biegaczem długodystansowym. I w tym odcinku przy-, przybliżę Wam trochę temat biegania, a oddawania krwi. Jak to w praktyce wygląda i jaki wpływ ma oddanie krwi na możliwości wysiłkowe biegacza, na swoim własnym przykładzie, gdzie właśnie w okresie treningów zdecydowałam się na oddanie krwi. Także dzisiaj tutaj od tej strony praktycznej opowiem Wam, jak to wygląda, jakie były moje odczucia, które też konfrontowałam z wynikami badań, bowiem po tym oddaniu krwi sprawdzałam też te parametry czerwonokrwinkowe systematycznie w, w, w obrazie badań i, i dzisiaj Wam to wszystko pod-, przedstawię. Myślę, że to może być bardzo pomocne dla osób, które właśnie biegają i zastanawiają się, czy oddać tą krew, czy nie oddać, ewentualnie jak to właśnie wpłynie na ich możliwości wysiłkowe, w szczególności do osób na wysokim stopniu zaawansowania oraz o niskiej mas-, masie ciała, w tym kobiet. Także ja tutaj sobie zaraz przełączę screen, żebym mogła Wam wszystko zobrazować dokładnie. Mam przygotowaną prezentację i wszystko po kolei omówię. Jeszcze na wstępie tylko powiem, że ja później tej de-, tej decyzji, tej decyzji żałowałam, ponieważ inaczej, bazując na informacjach z internetu oraz od innych osób, no inaczej sobie wyobrażałam to wszystko, ale o tym po kolei. Tak. Czyli właśnie będzie o tym moje odczucia po oddaniu krwi w okresie treningowym. Ja Wam pokrótce przybliżę opis mojej osoby, jak wyglądam, jak często trenuję i tutaj też absolutnie się nie chwalę, chcę tylko, żebyście po prostu mieli zobrazowane w pełni moją, moją sytuację. I ja mam sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, pięćdziesiąt osiem kilo, sześćdziesiąt pięć centymetrów talii, osiemdziesiąt dziewięć centymetrów biodra, pięćdziesiąt dwa centymetry udo, rozmiar ubrania X S. No jestem raczej taką dosyć szczupłą osobą filigramową z pewną ilością tkanki tłuszczowej. Też pokazuję to właśnie po to, bowiem ja mam podopieczne, które mają tyle samo wagi i wzrostu co ja, a przychodzą do mnie jako dietetyka z problemem, że chcą schudnąć. Także tutaj dla przykładu osoba, która właśnie jest tego samego wzrostu i wagi co ja, no a jak widzicie, no to gabaryty i forma ciała jest trochę inna. To też ma dosyć spore znaczenie w tym temacie, ponieważ tak naprawdę klasyfikując nas do oddania krwi, Jest brana pod uwagę tylko i wyłącznie nasza masa ciała. Nikt nie weryfikuje składu ciała, objętości tego ciała, co myślę, że jednak jest opatrzone też pewnego rodzaju błędem, ale o tym opowiem później. Jeżeli chodzi o intensywność treningową, też wolałabym nie posługiwać się terminami typu niski, umiarkowany, wysoki, bardzo wysoki czy zaawansowany, ponieważ myślę, że pojęcie to jest dosyć względne, także bazujmy tutaj na konkretach, możecie sobie porównać to ze sobą albo sami po prostu wysunąć wnioski, czy to jest intensywnie, czy nieintensywnie. No na pewno są osoby, które trenują bardziej intensywnie, czyli generalnie to trzy cztery razy w tygodniu siłownia, pięć razy w tygodniu bieganie, co daje około dwieście pięćdziesiąt do dwustu siedemdziesięciu kilometrów miesięcznie. Zdrowy styl życia, no raczej nie mam w diecie nadwyżki kalorycznej, wszystko mam wyliczone, z zawodu jestem dietetykiem, także no możecie sobie wyobrazić, że to wszystko się opiera na takich bardzo zdrowych zasadach żywieniowych. Też jestem osobą, która regularnie się bada. Rekordy w tamtym czasie to na pięć kilometrów dwadzieścia, dwadzieścia minut osiem sekund, dziesięć kilometrów czterdzieści jeden minut, półmaraton godzina trzydzieści trzy i maraton trzy dziewiętnaście. Tutaj właśnie też tydzień przed oddaniem wykręciłam życiówkę na, w półmaratonie i to była godzina trzydzieści trzy, co dało tempo cztery dwadzieścia cztery. Wtedy też generalnie no jako cel taki sportowy miałam obrane złamanie dwudziestu minut na dystansie pięciu kilometrów. Ja dodam też, że jestem osobą, która trenuje dla wyników. Ja, moim celem jest bieganie szybsze, bieganie, bycie lepszym zawodnikiem. To jest mój taki sportowy cel, do którego z uporem maniaka stale dążę. I tak też dziewiątego kwietnia, przepraszam, dziewiątego marca odda-, zdecydowałam się na oddanie krwi. Przede wszystkim chciałam zrobić coś dobrego i skupiłam się też na informacjach, które otrzymałam od innych osób, czy wyczytałam gdzieś w internecie. Inaczej sobie to trochę wyobrażałam, że będzie wyglądało w praktyce. Czy mogę, teraz właśnie podzielę się z Wami kilkoma takimi informacjami, które właśnie znalazłam w internecie, kiedy szukałam informacji odnośnie właśnie jaki, jaki wpływ ma honorowe dawstwo krwi na, na wyniki sportowe, czy jak się ma właśnie co do sportowców. Czy mogę oddawać krew, jeżeli uprawiam sport? Tak, jeżeli tryskasz zdrowiem, z powodzeniem możesz oddać krew. Nie wpłynie to ujemnie na Twoje wyniki sportowe, a uratuje czyjeś życie. Tutaj kolejny, kolejny urywek tak naprawdę, gdzie faktycznie autor wspomina, że ten poziom hemoglobiny, liczba czerwonych krwinek spada, ale organizm posiada mechanizmy równoważenia wydolności tlenowej przez procesy beztlenowej, w związku z czym pogorszenie wydolności może nie być aż tak widoczne. Ja tutaj te kluczowe momenty zaznaczyłam na czerwono. Na wszelki wypadek jednak lepiej nie planować oddania krwi przed ważnymi startami. Tam też wpisy w internecie i osoba, z którą się konsultowałam przed, przed oddaniem krwi, no to sugerowała, że dwa tygodnie przerwy od startów. Mi to pasowało, bo właśnie wtedy dopiero za dwa tygodnie miałam start, planowany start na City Trail na pięć kilometrów, także też nie jakiś tam mega dystans, więc stwierdziłam, że to jest po prostu bardzo dobry czas dla mnie. Kolejny wpis, gdzie też na początku mamy informację, że te parametry krwinkowe spadają, ale tutaj i, a, przepraszam, i też generalnie jest upośledzona zdolność przenoszenia tlenu przez organizm, co wiąże się ze spadkiem V O dwa max. Jednak spadek ten całkowicie zanika do trzeciego dnia. Także też no tutaj z tego można wnioskować, że jednak ta wydolność i takie, takie normalne możliwości wysiłkowe wracają dosyć szybko. Kolejny wpis, który też mamy tutaj na, bieg-, na portalu bieganie kropka p l, co też, też na początku jest wskazywane, że właśnie te parametry krwinkowe ulegają osłabieniu, ale podważają tą, tą tezę w związku z tym, że w badaniach wyka-, wykazano, że mimo spadku możliwości transportowych tlenu, to te osiągi zawodników nie są takie same i nie, nie obs-, w praktyce nie obserwuje się zmniejszenia tych możliwości wysiłkowych. Więc bazując na takich informacjach, no dostałam też informację, że, że trzeba z-, zrobić dwa, dwa dni przerwy od treningów, po dwóch dniach można wrócić do biegania, no i generalnie ten pierwszy tydzień może być taki gorszy, a później no to jest wszystko w porządku, więc no ja sobie stwierdziłam, że dwa dni bez treningu, bez biegania przeżyję, a, a tydzień jak tam będzie trochę gorzej, no to też luz. Także teraz wróćmy jeszcze na chwilę do tego momentu oddania krwi. Więc jeżeli chodzi o samą procedurę, to została mi pobrana, została mi pobrana próbka krwi do weryfikacji. Wypełniłam też ankietę odnośnie swojego stanu zdrowia, przebytych zabiegów, chorób i tym podobnych. Później był wywiad z lekarzem, chyba z lekarzem, tak mi się wydaje, gdzie pani też, tak naprawdę ja mówiłam, że biegam, ale to nie, nie, nie wywołało tam żadnego wrażenia, że tak powiem, nie był ten temat jakoś bardziej drążony, bardziej to się opierało na tym, ile ja mam masy ciała i jaka jest moja waga, jaki jest wzrost. Oczywiście zostałam bez problemu dopuszczona do tego pobrania. Oddałam wtedy te czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi, które każdy oddaje i, i, i no byłam też przygotowana na to, żeby tego nie odpoczywać, że będę czuła się słabiej. Tak faktycznie było, dostałam czekolady, też informację o tym, żeby jeść ten dzień więcej, powiem, sama donacja, ten ubytek czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi to jest deficyt rzędu cztery i pół tysiąca kalorii, także szok. Także w praktyce u mnie to wyglądało tak, że właśnie te, miałam dwadzieścia cztery godziny wolnego, gdzie typowo lajtowo tak naprawdę bardzo, bardzo spokojny dzień, tam jakoś się nie forsowałam. Następnego dnia wieczorem zrobiłam delikatny trening siłowy, było dosyć okej, aczkolwiek czułam na drugi dzień zakwasy, także też byłam w szoku, że tak naprawdę po takim lightowym treningu można mieć zakwasy, no ale to też było związane z upośledzonym transportem tlenu. No i później czterdzieści osiem godzin po oddaniu krwi, zgodnie z zaleceniami wybrałam się na pierwszy trening biegowy i to było dwanaście kilometrów B S, czyli to takie lightowe, tlenowe tem-, tempo. I no i tutaj w praktyce wyszło to tak, że było pięć dziesięć, tętno sto pięćdziesiąt, zazwyczaj u mnie jest tempo pięć zero na tętnie sto trzydzieści osiem, sto czterdzieści, no ale w tym momencie też przestało być tutaj kolorowo, bowiem no ja już po tych czterech kilometrach pierwszych w tym tempie pięć dziesięć, no to, to już było nieciekawie, kręciło mi się w głowie, czułam się osłabiona, a tak naprawdę ledwo co skończyłam ten trening i wydaje mi się, że to wynikało tylko i wyłącznie z tego, że ja po prostu nienawidzę nawalać. No ale ostatni kilometr, no to normalnie miałam mroczki przed oczami i była tragedia, jak wróciłam do domu, to położyłam się do łóżka i to był już koniec mojego dnia tak naprawdę, jak ja bym miała cokolwiek zaplanowane, jakieś spotkanie, praca czy coś, to na pewno bym nie była w stanie, w stanie tego wykonać. No i później kolejne treningi szybkościowe, no to była masakra, ja w ogóle nawet nie potrafiłam utrzymać tempa cztery trzydzieści i to już po tym właśnie pierwszym tygodniu, gdzie, gdzie słyszałam, że już po pierwszym tygodniu ma być dosyć normalnie albo troszkę gorzej, ale no było katastroficznie. No nie było nawet tego tempa cztery trzydzieści, gdzie dla mnie no to też nie jest jakieś mega zawrotne tempo, tylko to jest to B C dwa zakres, także no była masakra, nie byłam w stanie wykonywać jednostek treningowych, kręciło mi się w głowie, no i w tym momencie po prostu ja podjęłam decyzję, że chyba po trzech takich nieudanych treningach że po prostu muszę do czasu powrotu do, do formy wyjściowej, no to muszę po prostu robić tylko i wyłącznie treningi tlenowe, bo innych nie jestem w stanie wykonać. No ten start, który miałam zaplanowany na dwa tygodnie później, no to ja z niego po prostu zrezygnowałam, bo byłam świadoma, że ja po prostu nie dam rady pobiec tak, jakbym tego oczekiwała, bądź tylko troszkę gorzej, tylko będę się wlokła, a nie wiadomo, czy mnie tam zaraz, nie wiem, jakieś osłabienie nie złapie, czy tego typu rzeczy. Ja po prostu zrezygnowałam, tak jak już wcześniej wspominałam, ja jestem osobą, która biega dla wyników i starty traktuję nie tak rekreacyjnie, tylko po to, żeby mieć mocny akcent, żeby pobiec szybciej. No i tutaj też do tych szybszych, szybszych akcentów wróciłam po miesiącu. Wtedy dopiero zaczęłam się czuć dosyć normalnie, że te jednostki takie w pewnym zakresie beztlenowym jestem w stanie wykonywać. I przez ten czas zderzyłam się tak naprawdę z frustracją, podłamaniem psychicznym, ponieważ bardzo niekorzystnie rzutowało na mój stan psychiczny to, że ja tych jednostek treningowych po prostu nie mogę wykonywać, nie mogę trzymać się planu. No i oczywiście, nie oszukujmy się, to no, wiązało się z brakiem progresu, a nawet regresu, no bo sami wiecie, jak, jak jesteśmy chociażby na roztrenowaniu i organizm nie ma tych mocniejszych bodźców, no to po prostu później jak wracamy do treningów, no to jesteśmy zamuleni, także u mnie no to była masakra, ja bardzo żałowałam tej decyzji. Teraz przejdźmy do wyników badań. Jak to wyglądało, gdybyśmy też spojrzeli takiego właśnie od strony, jak faktycznie się te parametry krwinkowe mają i jak to, jak to wpływa właśnie na nasz organizm. Więc tak, cztery tygodnie przed oddaniem to wyglądało u mnie w ten sposób. Erytrocyty cztery i trzy, hemoglobina była czternaście i pół, M C V było u mnie od jakiegoś czasu w wynikach badania mam podwyższone, także tutaj no to no lekarze mówią, że jest, jest wszystko w porządku. Mam B dwanaście i kwas foliowy w normalnych zakresach, bo to też by mogło o tym świadczyć, ale nikt nie wie, nikt nie wie tak naprawdę, skąd to się bierze. Jeszcze gdzieś tam jestem w, w trakcie rozmów z lekarzami na ten, na ten temat. Także, ale tak naprawdę nas głównie interesują erytrocyty i hemoglobina, bo to są te parametry czerwonokrwinkowe, które odpowiadają za transport tlenu, który jest niezwykle ważny w odniesieniu do sportowca. No i dwa tygodnie, przepraszam, tydzień tutaj mamy, tydzień po oddaniu, czyli mamy tutaj, no to erytrocyty były poniżej normy, hemoglobina spadła z czternastu i pół na dwanaście i sześć, także w momencie oddania na pewno ona była jeszcze niższa, bo tutaj mamy tydzień po oddaniu, no to M C V jeszcze wzrosło, aczkolwiek no też weźmy pod uwagę, że ta wartość wyjściowa, ona już była trochę podwyższona.
także M C V już trochę wzrosło. No i pomału ta hemoglobina, tutaj było dwa tygodnie po oddaniu, czyli w tydzień troszkę się zaczęły podnosić i te czerwone krwinki, i hemoglobina, no ale ona była dalej niska, zbyt niska tak naprawdę, żeby przenosić tlen i to też właśnie rzutowało na, na, na to moje samopoczucie. Ja też oczywiście po oddaniu krwi i zaczęłam się suplementować i odpowiednio odżywiać, włączałam suplementację żelazem i, i witaminą C, aczkolwiek weźmy pod uwagę, że odbudowa hemoglobiny idzie w takim trybie endogennym i nawet najlepsza suplementacja nie bardzo jest w stanie ją przyspieszyć, także, także tak naprawdę dopóki te parametry czerwonokrwinkowe nie wrócą do normy, to te nasze możliwości wysiłkowe będą upośledzone, a, szczególno, a szczególnie te wysiłki w pewnym zakresie beztlenowym. No i tutaj po sześć tygodni po oddaniu krwi można powiedzieć, że one wróciły do normy, no bo tutaj może ciutkę, ciutkę jeszcze brakowało, cztery i trzy było wcześniej, tutaj cztery i dwa, czternaście i pół, czternaście i trzy hemoglobina, także no można powiedzieć, że to jest na takim okresie, w momencie wyjściowym. Tutaj zabrakło na pewno badania między tymi dwu, dwoma a sześcioma tygodniami po oddaniu, ale tutaj akurat przyszedł okres świąteczny i jakoś mi się nie udało tych badań, badań wykonać. No ale tak naprawdę no zgodnie z tym, co podaje literatura, że odbudowa hemoglobiny zajmuje do sześciu tygodni, trzeba liczyć się z tym, że do tego czasu nasze możliwości będą wysiłkowe będą upośledzone i tak naprawdę no też jest kwestia tego, na jakim wy jesteście stopniu zaawansowania, bo jak wy trenujecie rekreacyjnie, no to będzie okej, no to faktycznie zgodnie z tym, co czytamy w internecie, może być tak, że nie odczu-, nie odczujemy za bardzo spadku tego, tej wydajności, ale jeżeli jesteście osobami na, z ambicjami sportowymi czy na wyższym stopniu za, zaawansowania, no to ten spadek poziomu hemoglobiny, erytrocytów i upośledzony transport tlenu będzie rzutował na waszą wydajność, wyniki, no i najprawdopodobniej tych jednostek treningowych nie będziecie w stanie wykonywać tak jak, tak jak chcecie. Co jest jeszcze dosyć taką istotną kwestią i co ja zauważyłam u siebie po oddaniu krwi, to to, że strasznie spadła mi odporność. Miałam też straszne skurcze. No o zakwaszeniu to wiadomo, zakwaszenie było z tego względu, że ten transport tlenu był upośledzony, no i była ta nadprodukcja mleczanu, także to akurat, że było zakwaszenie, no to było związane z tym, że, że właśnie te parametry czerwonokrwinkowe spadły, ale no, zaobserwowałam też właśnie inne, inne objawy, takie jak spadek odporności, skurcze, no i co ciekawe, w krwi, o czym też może nie każdy wie, to tak naprawdę mamy też witaminy i minerały, co też tak naprawdę rzutuje na stan naszego organizmu. Ja też powiem, że tak naprawdę ten pierwszy tydzień po oddaniu, już pomijając te jednostki treningowe, to ja czułam się w normalnym funkcjonowaniu średnio. Ja jestem osobą taką dosyć aktywną, gdzie i chodzę na spacery i mam dużo zajęć tak naprawdę domowych i w tym moim życiu się trochę dzieje, to no musiałam dosyć, nie, nie byłam w stanie wytrzymać takiego normalnego swojego trybu życia, musiałam częściej odpoczywać, szybko się męczyłam i, i, i to też tak wyglądało, no ale no tego to może akurat można było się, można było się spodziewać. Kiedy z kolei jeszcze u mnie była taka sytuacja, że kiedy z kolei ja w miarę wróciłam do tych swoich treningów, bo po tym miesiącu wróciłam już tam w miarę do normalnego planu treningowego, no to zaraz z kolei się rozchorowałam i to naprawdę bardzo mocno, gdzie znowu wykluczyło mnie to z treningów, a byłam w szoku, bo ja całą zimę trenuję na zewnątrz, w minusowych, mocno minusowych temperaturach i w całą, przez całą zimę nie chorowałam ani razu, a tutaj nagle, gdzie już był praktycznie kwiecień, koniec kwietnia, przyszła do nas wiosna, no to mnie wzięła choroba i to gorączka, leżałam w łóżku, no i z kolei to też najpierw samo oddanie krwi i poziom czerwonych krwinek wpłynął na to, że ja nie mogłam trenować, a później, później właśnie ta choroba i myślę, że ona też była związana z tym, że tak naprawdę bardzo ucierpiała moja odporność organizmu na, na tym oddaniu. Ja też tam już tutaj nie załączałam, ale też A L P sobie sprawdzałam poziom cynku, no to on też wskutek tego oddania krwi spadł, a przed oddaniem miałam go na satysfakcjonującym poziomie. No i właśnie tutaj też, jeżeli chodzi o układ odpornościowy, no to przy, po, przy oddaniu krwi, no to też, o czym mało kto wspomina, ale w pracach naukowych też znalazłam właśnie taką informację, że tam też tracimy lektynę wiążącą mamozę. Ona jest właśnie taką głównym wyznacznikiem pracy układu odpornościowego, także no to też by się zgadzało po moim, po moim przypadku. Jeszcze jedna kwestia, no to też, ale to już inny temat, że oddanie krwi wpłynęło negatywnie na pracę mojej tarczycy, ale to już akurat o tym możecie przeczytać albo u mnie na blogu, albo, albo nagram kolejny filmik, bo nie będę tego nie będę tego tutaj omawiała. E, dobra, oddanie krwi, odczucia innych, bo ja Wam przedstawiam jedną wersję, a Wy sobie możecie powiedzieć, no dobra, ona mi mówi, że jest tak tragicznie, a przecież ten, ten biega, tamten biega, no i mówią, że jest spoko, no tyle ludzi mówi, że jest spoko, no to dlaczego ze mną ma nie być spoko? E, faktycznie ja też słyszałam od innych osób, że, e, że, że to wcale tak nie rzutuje, że jest w porządku, że oni normalnie oddają krew i biegają, tylko weźcie pod uwagę, e, że bieganie a bieganie to są tak naprawdę dwie różne kwestie i nie każdy, nie każda osoba biega tak samo i nie każda osoba biega w tym samym celu. Ja również tutaj przedstawię dane, bowiem jak wstawiłam posta o oddaniu krwi, to właśnie napisała do mnie Kasia, która oddała w tym samym dniu, w tej samej akcji krwiodawstwa, w której ja. Ona też biega. Ja po jakimś czasie skontaktowałam się z nią, żeby właśnie pod, po, poznać jej odczucia a propos biegania, tego jak się czuła i jakie są jej doznania. No to tak, Kasia ma sto siedemdziesiąt jeden centymetrów i waży sześćdziesiąt kilogramów, bardzo porównywalnie do mnie, ale nosi rozmiar ubrania M, czyli jest dwa rozmiary większa, że tak powie, powiemy ode mnie. Biega trzy cztery razy w tygodniu, około dziesięć do dwunastu kilometrów. Treningi są tylko i wyłącznie w tlenie, biega rekreacyjnie, dla siebie, dla zdrowia. Przeważnie są to treningi w zakresie pięć czterdzieści pięć, w tempie pięć czterdzieści pięć do sześć zero. I Kasia napisała mi tak: myślę, że w ciągu trzech czterech dni regeneracja u mnie była tak do trzech czwartych możliwości, ale tydzień do pełnej. Także tutaj w ocenie Kasi było wszystko jak najbardziej w porządku. Inne osoby też, które przeważnie biegają rekreacyjnie, też mają dobre odczucia. Jeszcze jedna kwestia jest to, tak jak wspomniałam, ten proces oddawania krwi w mojej ocenie jest opatrzony pewnymi błędami i tutaj właśnie o nich Wam opowiem, bowiem każda donacja ma taką samą objętość krwi, czyli każda osoba oddaje czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi, niezależnie od parametrów, czyli nie jest brany pod uwagę w ogóle wiek, masa ciała, płeć. A układ krążenia dorosłego człowieka zawiera około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu mililitrów krwi na kilogram masy ciała. Czyli dla osoby takiej jak ja, która waży pięćdziesiąt osiem kilo, to jest około cztery i pół litra. Czyli dla mnie ta, taka donacja to jest ubytek dziesięć procent krwi obwodowej, ale jeżeli weźmiemy osobę o większej masie ciała, o większych gabarytach, no to dla niej to już nie będzie dziesięć procent, bo może być osiem, może być siedem i tak naprawdę ona też w związku z tym właśnie może inaczej, inaczej odczuć to oddanie, inaczej to może wpłynąć na jej samopoczucie, czy możliwe, czy możli-, przepraszam bardzo, czy możliwości wysiłkowe niż właśnie u osoby szczupłej. Ponadto, jak już wspomniałam, nie jest w ogóle brany pod uwagę skład ciała. A no wiadomo, że zawartość tkanki mięśniowej zwiększa całkowitą masę naszego ciała. Gdybym ja pewnie nie ćwiczyła i tak jak kiedyś był taki czas, że ja byłam osobą nieaktywną, no to jak byłam takich gabarytów jak teraz, no to ja ważyłam około pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa kilo, także tutaj już bym może była w tej, pod tą granicą, gdzie nie, nie powinnam zostać dopuszczona. No ale że pięćdziesiąt osiem kilo ważę, no to to było wszystko w porządku, także mi się wydaje, że to też gdzieś u, w moim przypadku to zaszwankował ten, ten wywiad i ta procedura dopuszczania właśnie do, do honorowego dawstwa gdzieś tam szwankuje na jakiejś linii. No i właśnie wiel-, większa ilość mięśni też wymaga efektywniejszego dotlenienia transportu tlenu, gdzie ta gospodarka, gospodarka czerwonokrwinkowa jest dosyć istotna, stąd też właśnie u osób o wyższej tkance mięśniowej no możemy borykać się z takimi sytuacjami właśnie jak u mnie, że no mnie po prostu ścinało. No ja byłam załamana osobiście. Oddawanie krwi, wnioski teraz sobie przeanalizujmy. I w mojej ocenie oddawanie krwi w okresie treningowym jest dla osób, które trenują rekreacyjnie. Nie zależy im na poprawie wyników, systematyczności czy prędkości. Kobiety o niskiej masie ciała znacznie gorzej odczują ubytek krwi związany z donacją, bowiem każde oddaje tyle samo, czyli czterysta pięćdziesiąt mililitrów, tak jak Wam wspomniałam, osoba o niższej masie ciała i o wyższej inaczej odczuje, ponieważ tak naprawdę o utraci inny procent tej krwi obwodowej. No i ponadto, co, o czym też rzadko się wspomina, oddanie krwi wiąże się ze spadkiem odporności, osłabioną regeneracją, utratą minerałów oraz upośledzonym transportem tlenu, bowiem właśnie nie dość, że cierpią te parametry czerwonokrwinkowe, no to krwia, krew zawiera również witaminy i minerała, minerały, które też będą wpływały na inne właśnie procesy, tak jakby chociaż właśnie odporność, regenerację. To wszystko sprawia, że tak naprawdę te możliwości wysiłkowe, w szczególności właśnie do zawodników o wysokim stopniu zaawansowania, są mocno ograniczone. Także reasumując, mi się wydaje, że osoby, już sobie do Was wrócę na momencik. Także reasumują, reasumując, ja myślę, że tak naprawdę osoby, które są nastawione na wyniki, ćwiczą regularnie, prowadzą bardzo aktywny tryb życia, no to powinny sobie poważnie przemyśleć tą sprawę oddawania krwi i być świadome z tym, że ten czas po oddaniu krwi tak naprawdę no nie ma szans na, na poprawę wyników, na budowanie formy, a może wręcz nastąpić regres, jak to było właśnie w moim wypadku. Ja wtedy, wtedy no w mojej ocenie straciłam jakieś dwa miesiące tak naprawdę treningu na to, żeby, żeby poprawiać jakiekolwiek wyniki i teraz, kiedy właśnie nagrywam ten filmik, aktualnie mamy początek lipca i ja dopiero teraz jestem o krok, jeszcze mi się nie udało do złamania tych dwudziestu minut na pięć kilometrów, a tak naprawdę powinno to już być no, kilka miesięcy wcześniej. Także mam nadzieję, że te informacje, które Wam dzisiaj tutaj przekazałam od strony, od strony praktycznej, Wam pomogą. I jeżeli macie jakiekolwiek własne doświadczenia albo właśnie pytania też do mnie, zastanawiacie się, to oczywiście piszcie tam na dole w komentarzach, ja bardzo chętnie na nie odpowiem, bardzo chętnie poznam Wasze opinie, czy wdam się w jakąkolwiek dyskusję. Także zapraszam Was i pozdrawiam serdecznie. A jeszcze jedno, jeżeli chcecie dowiedzieć się o mnie więcej, no to oczywiście zaglądajcie do mnie na social media, czy na Instagrama, czy na Facebooka. Na Instagramie mam dwa profile, jeden jest dietetyczny, drugi jest sportowy, także tam też możecie śledzić te moje ścieżki na, na tych dwóch płaszczyznach, czyli i dietetycznej, i sportowej. I to chyba na tyle. Dzięki wielkie. Cześć.